Kim jesteś na co dzień?
Na co dzień jestem studentką biologii.
Na co dzień jestem studentem trzeciego roku socjotechniki oddziaływania społecznego oraz doradcą sportowym w sklepie sportowym.
Robię zdjęcia.
Ja jestem biednym studentem Politechniki Lubelskiej.
Na co dzień jestem grafikiem komputerowym. Studiuję psychologię.
A ja jestem nauczycielem angielskiego w szkole podstawowej.
Pracownikiem Pepco.
Uczniem technikum programistycznego.
Student Politechniki.
Student weterynarii.
Na co dzień jestem behawiorystką. Trenuję psy.
Informatyk.
Pracuję w korporacji.
Doradcą na infolinii pewnego banku.
Na co dzień jestem nauczycielem angielskiego w przedszkolu.
No na co dzień jestem zwykłym uczniem w liceum.
Jestem grafikiem i fotografem.
Pracuję w korpo.
No jestem licealistą, maturzystą aktualnie, aczkolwiek w życiu się jeszcze bardzo udzielam, bo jednocześnie jestem też młodzieżowym radnym miasta Lublin.
Jestem uczniem czwartej klasy biochemu.
Obecnie pracuję w służbach mundurowych.
Obecnie jestem bezrobotnym.
Na co dzień jestem studentką pedagogiki oraz rękodzielnikiem.
Na co dzień jestem biednym studentem, studiuję grafikę na U M C.
Jestem studentem pierwszego roku kierunku kryminalistyka w biogospodarce. Poza tym to robię fursuty.
Jestem studentem elektroradiologii.
Jestem technikiem poligrafii.
Ja pracuję jako salowa na bloku operacyjnym.
Ja na co dzień jestem studentem scenografii w Poznaniu.
Na co dzień pracuję w muzeum, oprowadzam turystów.